Siemaneczko kochani, z tej strony SOFI TV. Dzisiejszym moim gościem jest DJ. DJ, który w latach 90. był w polskiej czołówce DJ, a na dzień dzisiejszy możecie go kojarzyć z zespołu Long and Junior.
Tańcz, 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 kiedy inni tańczą.
Witaj serdecznie, Jarek, witamy cię.
Serwusik, Sofi mi się kojarzy z takim fajnym winem z lat 90. Sofia.
Ja alkoholu nie piję.
<laughs> Może być, może być. Sofijka to jest, wiesz, <laughs> twarda sztuka.
Tylko się inaczej pisało się PHI. Sofi, a tu jest Sofi przez F. O, takie fajne.
Tak, dokładnie. DJ Long.
No tak jakoś to wyszło. DJ Long przez długi okres czasu nie mogli mi znaleźć ksywy. Sam sobie nie miałem znaleźć ksywy. I po prostu tak jak to wszystko było przekręcane z polskiego na angielski. Skoro jesteś długi, a długi po angielsku to jest long. Long się dobrze kojarzy, long się dobrze wymawia, long brzmi ponadczasowo. No i zostało long. Dlatego też jest Long and Junior, też był DJ Long. No i tak jest po prostu.
A Zbigniew i Zbyszek to te same imię?
Twoja historia z muzyką zaczęła się od DJ-ki, bodajże w 96 roku na Mistrzostwach Polski zająłeś tam trzecie miejsce. Co się stało, że nie poszedłeś za ciosem i nie kontynuowałeś swojej kariery właśnie za dekami, tylko założyłeś zespół Disco Dance?
Historia muzyczna może tak, ty masz swoje dane, a ja mam swoje dane, tak?
Dlatego słuchamy.
Jedne i drugie dane są poprawne. Jak się damy, to się nie posramy, tak? Tak się mówi. Jak nie damy, to też. A tak naprawdę, słuchajcie, nie, historia się rozpoczęła już w szkole podstawowej. Wtedy to było jeszcze 13 lat prędzej niż ty powiedziałaś. To był 83 rok. Wtedy pamiętam Maanam ze świętej pamięci Koro wtedy królował. Było takie nagranie Karuzela Marzeń. Był Lombard, wtedy Przeżyj to sam i wyłaniało się powoli, powoli Italo Disco. To jest informacja, której pewnie wielu nygusów obecnie urodzonych w ogóle nie będzie wiedziało, o czym mówię. Ale jeżeli ktoś wie, co to jest Italo Disco, to wtedy się moja historia rozpoczęła. Muzycznie, jako DJ, to bym powiedział, że od roku 90, jak skończyłem 17 lat, tak, dokładnie, jak skończyłem 17 lat,
这个时间送给所有的好朋友们一首非常开心的歌曲，享受一下快乐的音乐元素。
to wtedy się pierwsze kluby zaczęły, takie, bo ja jestem akurat ze Śląska, więc to było na Śląsku, a głównie mówiąc to było w Chorzowie. I zaczęła się gra tylko i wyłącznie z siódemek i dwunastek. Siódemka i dwunastka to oczywiście płyty winylowe. Kompakt wtedy dopiero się w Polsce CD, dzisiaj to już jest w ogóle przeszłość, ale wtedy to się dopiero rodziło. I ja pozostałem od początku do końca wierny właśnie erze winylowej. Tak więc można powiedzieć, że zaczynałem w roku 90, a kończyłem gdzieś w okolicach 2003.
Zawodowo jako DJ skończyłem grać. Sentymentalnie w dalszym ciągu gromadzę, kupuję, kolekcjonuję płyty i tam sobie gdzieś na poddaszu cykam, tak, z tych płyt. No. Staram się robić to, co robiłem kiedyś.
Znalazłam cię na jednej transmisji właśnie u ciebie, na live'ie. Grałeś tam z płyt winylowych muzykę retro. Twoja ulubiona płyta winylowa?
Jeden maxi single, nie ma takiej ulubionej jednej płyty. Pewnie tak jak każdy, w danym gatunku retro, tak, bo retro możemy podzielić na różne gatunki, tak. Możemy powiedzieć retro Eurodance, możemy powiedzieć retro house, możemy powiedzieć retro... Patrz, teraz brakuje mi, kurde, brakuje mi teraz gatunków muzycznych. Ale z każdego gatunku muzycznego możemy wyłonić jakąś płytę retro, tak? I na przykład, nie wiem, w muzyce retro Italo Disco, o na przykład lata 80., to bym znalazł, nie wiem, 15 płyt, które mi się podobają. Nie potrafię jednej wskazać. Na przykład w retro Eurodance'u, o, to bym na przykład postawił na MC Sara, MC Sara Real McCoy, mogę postawić na Albana, mogę postawić na kurde, patrz, teraz mnie zastrzeliłaś z pytaniem, ale naprawdę jest tego bardzo wiele, tak? W erze funky, o na przykład, bardzo dużo było wykonawców. Ja bardzo lubiłem amerykańskiego Bobby Browna, który nie wiem, czy wiecie, ale był małżonkiem Whitney Houston. Ja na przykład jego bardzo lubię, o, tak? Na przykład największym faworytem roku 2002 jest, bo ja tańczyć z Long and Junior, tak? O, i jest, o i co jest. I się ukaże na winylu w tym roku, tak.
Kurczę, to by było naprawdę coś bardzo fajnego i takiego ciekawego, nie? A powiedz mi jeszcze, rozważasz coś takiego, żeby wrócić do tych winyli? W ogóle, żeby zająć się tylko, wiesz, DJ-ką? Przed koniec zespołem już nie mamy zespołu i jest DJ-ka.
Nie, w ten sposób nie, na pewno się nie stanie, przynajmniej nie zakładamy czegoś takiego. Natomiast jeżeli chodzi o powrót, nie powrót, że na stałe, ale powrót do jakichś, nie wiem, jakichś retro imprez, nie wiem, jedne, dwie, trzy może w roku. Ja w tej chwili jak gdyby kolekcjonuję, cały czas coś kolekcjonuję. W domu mają mnie już dość, jeżeli chodzi o jestem kolekcjonerem, tak? Był kolekcjoner kości kiedyś w takim filmie, o. Tak, może. Nie, ale tak naprawdę kolekcjonuję płyty i gdzieś tam jest takie, moim zdaniem jest takie światełko w tunelu, jeżeli chodzi o jakieś takie specyficzne retro imprezy, tak? Nie wiem, gramy przeboje lat 90., tak? Jakieś Eurodance, gramy retro trance'y, tak? O. Retro dreamy wtedy były takie dream house'y, dream trance'y. Teraz nawet oni, niektórzy mówią, że graliśmy wtedy hands up, różnie. Myśmy na przykład wtedy, tak początek lat 90., końcówka lat 90., to były tak zwane rury, to były takie clubheadsy. Nie wiem jak się...
Rury? <laughs>
Rury chodzi o dźwięk, że było pał, pał, taka sprężynka. O, to...
A, no to sprężynka jest znana.
No.
Mamy rury, o.
A co gramy rurę? Słyszeliście, dokładnie. A powiedz mi, jak to się stało, że poznałeś Juniora?
No to jest ciekawy temat, który zawsze jest wałkowany. Ktokolwiek zawsze nas pyta na jakimkolwiek wywiadzie, zawsze jest to samo. Byliśmy sobie nie o tyle, że wrogami, ale byliśmy dwoma przeciwieństwami, jeżeli chodzi o start DJ, tak? On startował jak gdyby jako on, ja startowałem jako ja, tak? Czyli byliśmy konkurentami, o tak mówiąc, tak, rywalizowaliśmy ze sobą.
Czyli Junior też był DJ-em?
Oczywiście. Oczywiście. I też zdobył wiele trofeów, tak? Tak to się mówi. Tylko może on nie występował we wszystkich, a może sobie odpuścił na przykład, nie wiem, król może być tylko jeden, tak? On na przykład sobie powiedział, tak? Dziękuję.
Jest tu jakiś cwaniak? Nie, nie ma tu żadnego cwaniaka. To daj piątaka.
I zawsze się chwali, tak? Zawsze się chwali, że tam ze mną gdzieś tam wygrał, tak? No, ja potwierdzam, tak? Wygrał gdzieś ze mną. <laughs> No, tak właśnie powiedziałeś. A jeżeli chodzi, powiedzmy, o to takie już takie najważniejsze, nie wiem, o tak mamy mistrzostwa, nie wiem, Euro w piłce nożnej, tak mamy mistrzostwa świata w piłce nożnej, tak? To te najważniejsze powiedzmy konkursy, mistrzostwa, no to no jakoś mi to wychodziło, no, że się wygrywało, no.
U nas jest tak, że na sam koniec już przedstawiłeś nam swoją historię. Powiem ci, że no część, można powiedzieć, że część historii musimy się tutaj zawsze tak zmieścić trochę w czasie.
Rozumiem.
Ale co najważniejsze, na sam koniec są takie fajne trzy pytania. To są pytania od zadymiarza. To jest taki jeden gość, który zawsze uczestniczy w imprezach, razem ze mną jeździ. Robi dymy, show na scenie, wszyscy go kochają, kobiety piszczą i tak dalej.
Tak? Tak jak na naszym koncercie, to samo.
To samo... Co wy macie, faceci, że takiego coś?
Ale my tego flow nie robimy, to się samo robi po prostu. To się samo robi.
Rzucają w niego, o jest.
O, to jest fajne, nie?
No dobra, lecimy. Jaka jest średnica płyty winylowej?
W zależności teraz od tego, płyta winylowa może mieć trzy rodzaje średnic. 7 cali, 10 cali, 12 cali.
A średnica?
10, 12 cali, 25 cm, tak? 26, 25, 20, 12, 25.
Ja czytałam, że może być do 30 centymetrów.
Tak, może, przepraszam, może być, tak, może być taka. Może być.
Ja jestem mądra, nie? Bo przeczytałam.
Tak, może być, może być.
<laughs> Jakiego koloru była tytułowa sukienka waszej piosenki?
Ona miała suknię kolorową.
No dawaj, dawaj.
Taka jak twoja, kolorowa.
Już myślałam, że cię tutaj zagnę, wiesz? <laughs> W czapce jakiego koloru Junior ma zdjęcie z 24 kwietnia na waszym fanpage'u?
Leci. Z tego roku? W czarnej.
Nie.
W szarej, niebieskiej albo czerwonej.
W białej.
A wiesz, dlaczego nie zgadłem? Bo ma tych czapek około 55.
<laughs> Wiem, widziałam, po prostu szok, jak to zobaczyłam. Mówię, matko kochana.
Nawet dzisiaj, jeżeli nie wierzysz, jeżeli ta kamera powędruje jak gdyby do niego, to nawet on ci dzisiaj daje sobie rękę odciąć, tak jak tu teraz siedzę, że ma przy sobie przynajmniej z 10 czapek.
Mówię wam,
O, proszę bardzo. A powiedz tak cicho, ale tylko tak w sekrecie, powiedz tak w sekrecie, to tylko między nami będzie. Pod czapką on ma włosy, czy jest łysy?
ma zamiar mieć włosy.
To tak sekret, tylko wiesz, ale to jest tylko między nami.
No przecież pytasz, mówię, tak? Nikt nie słyszy, no przecież.
Kochani, bardzo dziękujemy. Jarek, DJ Long.
Sofi razem ze mną była przez ostatnich 2 godziny, resztę wycięła i tylko tyle poleci, ile żeśmy wycięli.
Zapraszamy serdecznie, Long and Junior.
Siema.